Szanowni Państwo, ja poproszę teraz panią dyrektor Wydziału Edukacji Annę Kwiatkowską. Będziemy w punkcie bardzo uroczystym, czyli wręczania nagród. Proszę o przedstawienie.
Dziękuję. Panie Przewodniczący, Wysoka Rado, Szanowni Państwo. Mam przyjemność poinformować, iż w ramach Powiatowego Programu Wspierania Edukacji Uzdolnionych Uczniów Szkół i Placówek Powiatu Malborskiego w bieżącym roku szkolnym Nagrodę Starosty w kategorii Najlepszy Absolwent Zarząd Powiatu Malborskiego przyznał trzem absolwentom i jednej absolwentce. To jest Marcinowi Mierzwińskiemu z pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Malborku, Zofii Wiśniewskiej z drugiego Liceum Ogólnokształcącego w Malborku, Kamilowi Kotowi z Technikum nr 3 i Igorowi Lipskiemu z Technikum nr 2 w Zespole Szkół Technicznych. Są to absolwenci z najwyższymi średnimi ocen oraz osiągnięciami w różnego rodzaju konkursach i olimpiadach. Nagrodzeni absolwenci ukończyli szkoły z wyróżnieniem, są wszechstronnie uzdolnieni i mają na swoim koncie liczne zwycięstwa w wielu konkursach, takich jak na przykład Pomorska Liga Zadaniowa, konkursy o tematyce chemicznej, literackie czy recytatorskie. Nagrodzeni absolwenci wyróżniają się na tle innych uczniów, chętnie włączają się w różnego rodzaju inicjatywy szkolne, aktywnie uczestniczą w życiu szkoły i pomagają innym w nauce. Chcielibyśmy również pogratulować rodzicom z okazji ukończenia szkoły ponadpodstawowej przez Państwa dzieci, które osiągnęły bardzo dobre wyniki w nauce. Jesteśmy pełni podziwu dla Państwa, dla ich ciężkiej pracy, determinacji i wytrwałości, które zaowocowały tak imponującymi osiągnięciami. Wasze wsparcie, troska i zaangażowanie odegrały kluczową rolę w tym sukcesie. To dzięki codziennej obecności, motywacji i poświęceniu Wasze dzieci mogły rozwijać swoje talenty i umiejętności. Serdecznie gratulujemy. Ja poproszę tutaj pana starosta i pana przewodniczącego o wręczenie nagród. I według kolejności poprosimy o wręczenie nagród i gratulacji dla rodziców oczywiście. I poprosimy pana Marcina Mierzwińskiego wraz z rodzicami.
Dobrze, to...
Marcin Mierzwiński, absolwent pierwszego Liceum Ogólnokształcącego w Malborku, otrzymuje Nagrodę Starosty w kategorii Najlepszy absolwent szkół powiatu malborskiego w roku szkolnym 2023-2024. Podpisał starosta Piotr Szwedowski. Gratuluję serdecznie. To taki miły moment w naszej pracy, także pracy rady. Bo tu widać, że nasza praca odrobinę ma sens, prawda? Nie tylko zasługa rodziców, czego bardzo gratulujemy tych kilku teraz już lat, nie tylko nauczycieli, pedagogów, ale także administracji, która tę pracę szkół organizuje, która troszczy się o to każdego dnia, by szkoły mogły funkcjonować, a uczniowie zdolni, jak nasz tutaj kolega Marcin, mogli osiągać jak najlepsze wyniki. Gratuluję serdecznie.
A pozwólcie Państwo, że ja jeszcze dwa słowa do rodziców. Serdecznie gratuluję tych osiągnięć syna, bo wiem, że one bez rodziców często są też niemożliwe. To wsparcie jest potrzebne i no, w tym wypadku widać, to się świetnie sprawdza. Jeszcze raz gratuluję i życzę dalszych sukcesów.
Proszę Państwa, myślami podczas tej uroczystości są i pani dyrektor szkoły Hanna Lala, i wszyscy nauczyciele, nie tylko ci, którzy prowadzili lekcje i uczyli Marcina, ale wszyscy nauczyciele, którzy pracują w naszej szkole. Składamy serdeczne gratulacje i jesteśmy dumni z Twojego tytułu, tytułu, który Ci dzisiaj pan starosta nadaje. Lekkiego pióra, Marcinie.
Tak jak wspomniałam, nagrodę otrzymała Zofia Wiśniewska. Niestety nie ma jej dzisiaj z nami, ale jest mama. Bardzo prosimy o wystąpienie.
Podobnie na ręce rodziców mam zaszczyt złożyć tytuł, nagrodę w kategorii najlepszy absolwent szkół powiatu Zofii Wiśniewskiej. Proszę Państwa o przekazanie, a proszę Państwa o w moim imieniu złożyć wiele gratulacji i słowa uznania.
Poprosimy teraz Kamila Kota, jeżeli są rodzice, to również.
Z wielką przyjemnością witamy wśród Państwa w naszych progach i ogłaszam, iż Nagrodę Starosty otrzyma również pan Kamil Kot, absolwent technikum nr 3 w Malborku. W imieniu wszystkich tu obecnych gratuluję Kamilu i życzę Ci powodzenia i wszystkiego dobrego w dalszych etapach Twojego życia.
Edukacji
I poproszę Igora Lipskiego oraz jego rodziców.
Z równie wielką radością ogłaszam, iż Igor Lipski, absolwent technikum nr 2 Zespołu Szkół Technicznych w Malborku, otrzymuje Nagrodę Starosty. Gratuluję i życzę powodzenia w dalszych etapach edukacji.
Igorze, Szanowni Państwo, dla rozładowania tej bardzo napiętej atmosfery przywołam jeszcze raz pewnego rodzaju anegdotę, która staje się właśnie już anegdotą. Otóż wśród wielu zdarzeń z życia naszej szkoły znajdujesz się z tego powodu na stronie internetowej i tak dalej. I pewnego razu pewna młoda osoba, trochę starsza od ciebie, moja córka, mówi do mnie: tato, jakich macie fajnych nauczycieli w tej szkole. Ja mówię: kochana, to jest nasz uczeń.
Dyrekcja też.
Igorze, przyjmij to jako swoistego rodzaju wróżbę. Już czekamy na ciebie, bo imię Igor w tej szkole będzie znaczyć bardzo dużo. Dziękuję ci za to, że byłeś, za to, co dla nas zrobiłeś i czekamy na jeszcze. Drzwi są zawsze dla ciebie otwarte. Mamie szczególnie gratuluję. Wszystkiego dobrego.